Siemaneczko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj już nagrywam drugi materiał. Wcześniej nagrywałem dla Was K dwa Waprona Pro do lamp, do reflektorów, zwał jak zwał. A teraz chcę dla Was nagrać coś ciekawego. Optimum Gloss Coata, powłoka ceramiczna od Optimum, jak sama nazwa mówi o sobie. Bardziej chcę to Wam pokazać, jak to się bardzo prosto nakłada, jaka jest aplikacja. Bardzo ładna, bardzo łatwa, prosta i przyjemna. Także co, przygotuję sobie maskę, jakiś element powiedzmy, przejadę sobie całą maskę, powiedzmy wyczyszczę, nie wiem, po, połowę maski na przykład zrobię sobie glinką, wyczyszczę, wypoleruję i wtedy do Was wrócę i pokażę Wam, jak prosto to jest do nakładania. Także ja się zabieram za robotę, a dla Was to będzie sekunda. No i tak jak powiedziałem, element jest przepolerowany, aplikator, który jest dołożony do tego, do zestawu, powłoczka Optimum Gloss Coat. Nakładamy sobie kilka kropelek. Wiadomo, na sam początek, na pierwszą aplikację dokładamy tego troszkę więcej. I jedziemy sobie, jakbyśmy nakładali wosk. Miejsce koło miejsca. Jak widzicie, że troszkę macie mało, kilka kropelek dokładacie i czekamy. Mam nadzieję, że coś widać. Jeśli nie, to zaraz Wam pokażę, jak to, jak to wygląda. A mianowicie tak. Nie wiem, czy jak Wam tutaj doświetlę, będzie to lepiej widać. Nie, z tej perspektywy tak to Wam zostawię. Tak. I czekamy, aż to sobie troszkę odparuje. O, myślę, że tak będziecie coś widzieć. Mam nadzieję, że telefon nie spadnie. I docieramy oczywiście najważniejsze, mikrofibra perłowa. Czekamy, aż sobie odparuje. Nie będę robił cięcia, poczekamy chwilkę. Już zaczyna pomału odparowywać. Jak widzicie. Jak zacznie bardziej zanikać, no to wtedy docieramy. I tyle. Teraz jest akurat w garażu nie jest aż tak ciepło, jest bardziej duszno. Także jak ładnie sobie odparuje, to wtedy tam pisze chyba nawet, że około trzydziestu sekund, jak się nie mylę, na opakowaniu. Ale to wiadomo, zależy od warunków atmosferycznych, co mamy na dworze. Także widzę, że powłoczka już zaczyna sobie pomału, pomału dosychać. Znaczy dosychać, odparowywać, bo to bardziej tak ma być, nie? Że ona odparowuje, a nie dosycha. Czekamy jeszcze chwileczkę, żeby to miało ręce i nogi. Widzicie, już tutaj w połowie już zanikła, o właśnie, coś takiego. Mam nadzieję, że telefonkę nie spadnie. Widzicie, już ładnie odparowuje. Jeśli odparuje bardziej, no to wtedy docieramy. Czekamy jeszcze chwileczkę. I dobra, możemy w sumie jechać. Bierzemy tylko mikrofibrę, perłową oczywiście. Pyk, pyk, pyk.
I powłoka jest dotarta. Możecie sobie jeszcze dla pewności jeszcze raz przejechać. Wiadomo, powinniście to robić w rękawiczkach, oczywiście, że tak. Ja to robię bez, bo chcę Wam tylko chcę pokazać, jakie to jest łatwe w aplikacji. Robię to na moim aucie. I proszę bardzo. Jest ładnie dotarta. Jeśli by Wam wyszły jakieś gdzieś, nie wiem, ślady czy cokolwiek, że tam gdzieś nie dotarliście, możecie sobie wziąć po prostu powłokę jeszcze raz, jeszcze raz w tym miejscu nałożyć. Ona się wtedy, w cudzysłowie powiedzmy, to rozpuści. Możecie sobie to jeszcze raz na nałożyć. Tak jak Wam mówiłem, film ma na zadaniu pokazanie Wam, jak się aplikuje tą powłokę, jaka jest prosta w aplikacji. No i jak sami widzieliście, nakładacie sobie kilka kropelek, nałożycie więcej, docieracie i powłoka już siedzi. W cudzysłowie wiadomo, że się musi utwardzić, ale po dwóch, trzech godzinach sam producent zaleca użycia Optiseala na tą powłokę. Daje Wam wtedy mega, naprawdę mega efekt szklistości tej powłoki. Naprawdę robi to robotę. Już tak robiłem kilka, kilka razy, także wiem, co mówię i naprawdę jest sztos. I najważniejsze, że do tej powłoki nie ma akredytacji. Nie musicie być przeszkoleni, że tak powiem, do nakładania tej powłoki, bo tą powłokę możecie normalnie w sklepie, w studiu nabyć. Także co, myślę, że wyczerpałem temat na tyle, co jest mi w mojej głowie, co chciałem Wam pokazać. No i co, następny film, mam nadzieję, że będzie już z pastą, też z Optimum, bo zaczynam na tych rzeczach pracować, bo naprawdę robią robotę i ta robota jest łatwiejsza przy tym. Także co, dzięki wielkie, no i trzymajcie się, do następnego.